Cześć dzieciaki, to teraz trochę poćwiczymy i przypomnimy sobie nasze części ciała. Gotowi? Przygotowujemy nogi, ręce, głowę, a w ogóle to całe ciało. Uwaga, startujemy.
Nóżki robią tup, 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 tup,
tup, tup, tup.
Rączki robią klasku, klas, klasku, klasku, klas.
Dwie rączki mam, dwie nóżki mam, a główkę jedną mam.
Główka robi tak, tak, tak,
nie, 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 tak, tak, tak.
Główka robi tak, tak, tak,
nie, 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 nie tak. Dwie rączki mam, dwie nóżki mam, a główkę jedną mam. Nóżki robią
tup, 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 tup. Rączki robią klasku, klas, klasku, klasku, klas.
Dwie rączki mam, dwie nóżki mam, a główkę jedną mam.
Główka robi
tak, tak, tak,
nie, nie, nie,
tak, tak, tak.
Główka robi
tak, tak, tak,
nie, nie, nie i tak. Dwie
rączki mam, dwie nóżki mam, a główkę jedną mam.